Dzień dobry Państwu, Stanisław Kozakowski się kłania. Teraz takie króciutkie video na temat poczynań Donalda Trumpa w kontekście tego, co ostatnio zrobił na Bliskim Wschodzie, czyli ataku na syryjsko, na Assada bazę lotniczą. Proszę Państwa, uważam, że to był błąd i którego nie spodziewałem się, bo że tak powiem, myślałem, że jednak ten Donald Trump trochę zmądrzał, że to, co mówił, powiedzmy, w przeszłości, że tu nie ma co się mieszać w sprawy Bliskiego Wschodu, że trzeba dbać o sprawy amerykańskie. Jednak jakby nie było, tutaj usadowił się po jednej stronie, czyli po stronie według mnie rebeliantów, bo nie sądzę, żeby Assad był aż tak głupi, żeby atakować bronią chemiczną, powiedzmy, jakiekolwiek rejony w Syrii. Także Donald Trump, który pluł kiedyś na Obamę, że próbuje interweniować w Syrii, że to jest głupota, sam to zrobił. Dlatego znów zmienił zdanie. Dlatego, proszę Państwa, według mnie albo jest naprawdę przeceniony intelektualnie, a podejrzewam jest przez wiele tak zwanych ludzi konserwatywnych, prawicowych, albo jest po prostu na jakieś swojego razu uwięzi, uwięziony w pewne, wplątany w pewne układy z tak zwanymi lobbystami, bo ci lobbyści wprowadzili w błąd, znaczy wymusili na George'u W. Bushu atak w Iraku i teraz mam wrażenie, że ci sami lobbyści zaangażowali Trumpa w ten atak na tą bazę lotniczą w Syrii. Także, że widzę, że mi się wydaje, że na tych lobbystów, że on z nimi współpracował tyle lat w biznesie, że on się od nich, że na temat ich się czegoś nauczył, ale widzę, że niekoniecznie. Także jestem no, zdegustowany, bo jednak jakby nie było, myślałem, że ja trochę się mylę co do Trumpa, że jednak poszedłem w tej chwili w tym kierunku, że zacząłem go chwalić na każdych frontach, że jest taki mądry, że jest dobry. No uległem takiej sugestii tym mediów konserwatywnych, bo moja opinia była taka dosyć wstrzemięźliwa jeszcze w Panamie rok temu, gdzie oceniałem jego jako najlepszego kandydata, ale jednak jakby nie było też fatalnego. Także chyba raczej te moje pierwsze zdanie, które było na zimno, na trzeźwo, było najzdrowsze, a teraz jeżeli człowiek po prostu ulega sugestii mediów, ale to nawet prawicowych mediów, co mi się wydawało, co mówią prawdę, to mam wrażenie, że coś jest po prostu nie tak. Że jednak jest to osoba, której wiarygodność według mnie nie jest duża i dlatego Polacy muszą dbać o swoje interesy sami.
Mając, przede wszystkim budując swoją siłę tu w Polsce, a z drugiej strony też trzeba szukać sprzymierzeńców za granicą, za oceanami, za oceanem takim czy srakim, ale trzeba jednak jakby nie było uważać, żeby było z tego, bo z tych różnych takich ruchawek, jakie mogą mieć miejsce na arenie politycznej, gdzie może wchodzić w grę i Rosja, i Ukraina, i Iran, i Syria, i Stany Zjednoczone, i Chiny, to uważam, że może tu się wiele dziać, może przesadzam, na pewno przesadzam, ale w którymś z tych miejsc mogą wybuchnąć jakieś konflikty. Dlatego trzymałbym się z tego z daleka, dbał o interesy Polski i Polaków, że Polacy i polski rząd, broń Boże, nie ustawiali się po stronie Trumpa w taki czy inny sposób, być do niego z pewną taką rezerwą, popierać, ale broń Boże nie wysyłać wojsk. No być zawsze silniejszym, ale nie kosztem Polski i Polaków, tylko takim silniejszym w gębie, można tak powiem, żeby być w gębie opowiadać, że dobrze, mądrze, tak, idź się bij, ale nie brać w tym w ogóle udziału. Serdecznie pozdrawiam was, Telewizja Stanley Panama, pozdrawiam wszystkich w tym pięknym, niedzielno-palmowy, bo dzisiaj jest święto, Niedziela Palmowa, dzień w drodze z Chodyszewa. Pozdrawiam serdecznie, Hasta la vista.